Fizyka jest fundamentem wszystkich nauk przyrodniczych. Wydział Fizyki Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy zajmuje się odkrywaniem praw rządzących zarówno w skali kosmicznej, jak i submikroskopowej.
Laboratorium, w którym pracuję, jest największe na naszym wydziale. Znajduje się ono w kosmosie. Przestrzeń między gwiazdami wcale nie jest pusta. W centymetrze sześciennym takiej materii mamy do czynienia z kilkuset molekułami. W przypadku Ziemi są to gęstości o wiele większe. Dlatego badamy te molekuły w tak ekstremalnych warunkach.
Na wydziale zajmujemy się badaniem materiałów nanotechnologicznych pod kątem zastosowań w tzw. materiałach funkcjonalnych, na przykład w ogniwach fotowoltaicznych, w ogniwach paliwowych, jako filtry molekularne do odsalania wody czy oczyszczania ścieków komunalnych.
Prowadzimy również syntezę materiałów diamentowych. Są one głównie znane ze względu na swoje walory estetyczne, ale my staramy się wykorzystać ich różne właściwości, na przykład możliwości detekcyjne, czyli czułość na promieniowanie jonizujące, co jest z powodzeniem stosowane w dozymetrii, również czułość na zmiany elektrochemiczne, co możemy wykorzystać w produkcji różnego rodzaju czujników oraz jako nowoczesne materiały w nanotechnologiach.
Głównym tematem przede wszystkim jest tworzenie nowych materiałów scyntylacyjnych w postaci warstw monokrystalicznych, stosując technologię epitaksji fazy ciekłej, a także kompozytowych scyntylatorów, które zawierają kryształy i warstwy monokrystaliczne. Drugim takim tematem jest tworzenie konwertorów diod świecących na biało właśnie w postaci warstw monokrystalicznych lub kompozytowych struktur epitaksjalnych. Trzecią dziedziną jest tworzenie nowych ogniw słonecznych i materiałów fotowoltaicznych. W zasadzie mamy cykl zamknięty od idei do tworzenia nowych materiałów, badania właściwości materiałów oraz aplikacji.
Od wielu lat fizycy z naszego wydziału współpracują z pracownikami z Centrum Onkologii nad zastosowaniami materiałów scyntylacyjnych w dozymetrii. Na kanwie tej współpracy stworzyliśmy nowy, unikatowy w skali kraju kierunek studiów o nazwie Fizyczne podstawy radioterapii i diagnostyki obrazowej.
Potrzebujemy inżynierów biomedycznych, potrzebujemy lekarzy, ale potrzebujemy również fizyków medycznych do obsługi tego skomplikowanego sprzętu.
Jesteśmy partnerami dla wielu organizacji i firm działających w obszarze zaawansowanych technologii. Naszą misją i przesłaniem jest nie tylko rozwijanie wiedzy, lecz także jej implementacja.